Moniuszkę gramy również w Teatrze Zdrojowym przez cały rok. Organizowane są koncerty moniuszkowskie, przynajmniej raz w miesiącu. Zapraszamy gości, którzy przyjeżdżają z Wrocławia i występują na naszej scenie.
Kuracjusze, którzy tutaj przybywają, oczekują nie tylko pięknej pogody, ale także poważnej rozrywki. Tej rozrywki dostarczają im festiwale moniuszkowskie. I niech mi nikt więcej nie mówi, że Moniuszko się w Kudowie nie rodził. To nieważne, gdzie się Moniuszko urodził. Jest twórcą Narodowej Opery Polskiej i w każdym miejscu może się odbywać jego festiwal. I chwała Kudowie Zdroju, że właśnie tutaj przygarnęła naszego twórcę opery narodowej.
Gdy zagrają ci opery, a za zwierzem człek się zsiaje, diabli wezmą jak przez szary babskie te ambaje. Ruszaj, bracie, ruszaj w pole, ruszaj, bracie, w pole.
Aby udowodnić, że również nie tylko śpiewamy, ale i gramy w piłkę, wystąpiliśmy dzisiaj właśnie w strojach.
To specjalnie na życzenie pani burmistrz Nachodu, która nie wierzyła, że w drużynie naszej grają artyści, myślała, że jacyś tam piłkarze, powiedzmy czwartoligowi. Okazuje się, że jednak artyści też potrafią i zaśpiewać, i zagrać trochę w piłkę.
Polska sztuka narodowa pomaszeruje w XXI wiek ze Stanisławem Moniuszką, naszym od dwóch stuleci Ojcem polskiej opery narodowej, postacią sztandarową, głównym naszym melodystą, artystą, który rozśpiewał naród, który pozostawił kilkaset pieśni, pozostawił opery narodowe i wprawdzie w całym ubiegłym stuleciu nie było ani atmosfery, ani czasu, aby podbijać Moniuszką Europę, ale ja myślę, że Europa jeszcze ma szansę zainteresować się tym niezwykłym polskim twórcą dzięki temu, że go kochają jego pobratymcy.
Bardzo się cieszę, że mogę wziąć udział w festiwalu Moniuszko w Kudowie. Sam pochodzę z Ukrainy, ale mamy wiele wspólnego. Dużo łączy naród ukraiński i polski. I właśnie to łączy przychodzi czasem przez sztukę, przez twórczość Moniuszki. Moniuszka na Ukrainie był wystawiany w Kijowie, w Lwowie. I dzisiaj na przykład w Kudowie był cykl pieśń związany z pobytem Moniuszki w Petersburgu, który nawiązuje nas po prostu do tego czasu, do tych wydarzeń, które wtedy byli.
Распевала песни звонкие, как настала непогодушка. Налетели ветры буйные, ветры буйные, шумливые. Унесли дружка родимого, друга милого, любимого. Разлучили с ней навек.
Ja mam przyjemność reprezentować rosyjską stolicę muzyki moniuszkowskiej, Petersburg. Jako polski dyplomata zajmujący się promocją polskiej kultury właśnie nad Newą. W mieście, w którym zaczęła się wielka kariera Moniuszki w Rosji, gdzie była pierwsza premiera jego Halki i gdzie do dzisiaj jego muzyka jest szanowana i kultywowana. O historii starczy. Ważna jest teraźniejszość. Proszę Państwa, to jest miasto, w którym najwybitniejsi młodzi śpiewacy wykonują do dzisiaj utwory Moniuszki. Dowodem czego są ich ogromne sukcesy na ostatnim konkursie moniuszkowskim w Warszawie. To jest miasto, gdzie śpiewacy innego teatru operowego, nie maryjskiego, sami własnymi siłami zrobili premierę rosyjską Verbum Nobile. To jest miasto, gdzie najwybitniejsi profesorowie konserwatorium petersburskiego odnotowują z dumą związki z muzyką Moniuszki i to, że niektórzy z ich poprzedników uczyli się u Moniuszki w Warszawie, jak na przykład Gabel.
Она все в любви поверяла.
Не верил, не верил я ей, фальшивая нота звучала, и в речи, в сердце у ней. И это она понимала.
Dobrze się było spotkać z tobą w Kudowie, mistrzu.
Jestem zaszczycony, że mogę wystąpić na tym festiwalu moniuszkowskim w Kudowie-Zdroju przy boku wspaniałego mistrza polskiego śpiewu Bogdana Paprockiego. Troszkę boję się tego występu, bo jest on dla mnie, nie ukrywam, bardzo ważny.
Cieszę się też z powodu niesamowitych możliwości czerpania od innych artystów, kolegów, którzy tutaj razem ze mną występują. Należy tutaj wspomnieć i nie zapomnieć absolutnie o nestorze polskich tenorów, o panu Bogdanie Paprockim, który jest do dnia dzisiejszego dla wielu młodych tenorów i nawet tych doświadczonych jest wspaniałym przykładem i kolegi, i artysty.
Gdybym był młodszy, dziewczyno, gdybym był młodszy, ach, piłbym w ten czas nie wino, lecz spojrzeń twoich najsłodszych nektar ty moja dziewczyno. Gdybyś mnie może kochała, jasny aniele, na tę myśl pierś mi zadrżała, bo widzę szczęścia za wiele, gdybyś, a gdybyś kochała. Gwiazd bym nie szukał na niebie, ani miesiąca, ale bym patrzał na ciebie, boś więcej promieniejąca od gwiazd, od gwiazd.
Cieszę się, że obok nas schodzących już powoli w cień są kadry młodych ludzi, którzy zaczynają też śpiewać pięknie i Moniuszkę, bo to nie jest najłatwiej go interpretować. Jest opinia, że w ogóle, że mało wokalnie napisał to wszystko, ale ja uważam, że jak ktoś dobrze śpiewa, to to jest genialnie wszystko napisane.
A teraz gra. Boże, melodia ta o jakież chwile przypomina, jak rozżarza w piersi krew. Mój ojciec w kole rodzinnym naszym mnie lub Zbigniewa starszego syna, ucząc drewnianym władać kałaszem.
Po 150 latach odtworzyliśmy kompletnie zapomniany balet europejski Hrabia Monte Cristo z muzyką Stanisława Moniuszki, w dużej części z jego muzyką. Mamy wreszcie w polskim repertuarze prawdziwy polski balet romantyczny, którego od wielu, wielu lat nie mieliśmy na naszych scenach.
Postanowiłem zrobić choreografię do tego baletu. W stylu romantycznym wszystko powstało, także drugi akt jest białym aktem, typowym właśnie dla tej epoki tańca. W pierwszym akcie oczywiście wielka zdrada, a w trzecim zemsta.
Jest optymistycznie. Festiwal Moniuszkowski rozwija się jak natura, kwitnie. Ale również i zmienia przestrzenie, wychodzi z sal teatralnych. Jest otwarty dla wszystkich. Mieszkańcy również utożsamiają się z festiwalem, uczestniczą w nim, przyjmują gości, przyjmują wykonawców. Ten festiwal również utożsamia się z wszystkimi pozostałymi. Wychodzimy do parku. Oczywiście ten festiwal powinniśmy ciągle utrzymać w Kudowie Zdroju. Nie wyobrażam sobie, żeby festiwalu nie było w Kudowie Zdroju.
E sempre misero chi a lei s'affida, chi lei confida, mal cauto in core. Pur non Felice pieno, chi su quel seno non li d'amore. La donna i occhi, qual piuma al vento, muta d'accento, e di pensier, e di pensier.